I nie opuszczę cię aż do spłaty. Rozwodzicie się, a wspólny kredyt został. Kto go spłaca, co z mieszkaniem i dlaczego sąd nie rozwiązuje problemu z bankiem? Ten film to must watch, jeśli jesteście po rozstaniu albo to rozważacie. Cześć, tu Piotr Ochnio ze Słowa o Biznesie. Dziś tematyka, która niestety dotyka wielu. Rozwód, kredyt i nieruchomość. Jak myślicie, dlaczego bank ma ostatnie słowo, a nie sąd? Zanim zaczniemy, zostaw suba i łapkę w górę, a dzięki temu ten kanał nie rozwiedzie się z algorytmem YouTube. Kredyt nie znika z chwilą rozwodu. Rozwód kończy małżeństwo, ale nie umowę kredytową. Dla banku nadal istnieją dwie osoby solidarnie odpowiedzialne za spłatę kredytu. Sąd nie decyduje o tym, kto dalej spłaca kredyt. To kwestia między kredytobiorcami i bankiem. A co się dzieje z mieszkaniem? Sąd za to może orzec, komu przyznaje lokal na własność, czyli tak zwany podział majątku. Ale to nie oznacza, że tylko ta osoba spłaca kredyt. Tak, bo kredyt to nie majątek, a dług. A dodatkowo do gry przystępuje jeszcze jedna potężna strona sporu, czyli bank. A temu będzie zależało na tym, aby mieć do dyspozycji wciąż dwóch dłużników, których może naliczać, a nie tylko jednego. W praktyce osoba, która dostaje mieszkanie, powinna przejąć też kredyt, ale bank musi się na to zgodzić. A żeby wystąpić z takim wnioskiem do banku, zgodzić muszą się również co do ustaleń finansowych byli małżonkowie. Jak wiadomo, rozwód nie bierze się z tego, że się we wszystkim zgadzaliśmy, więc tu też nie musi być łatwo. Szczególnie, że byli kochankowie wykorzystują często oręż ekonomiczny przeciwko drugiej stronie. Co zatem powinniśmy zrobić? Zacznijmy od najgorszego rozwiązania. Zostawienie kredytu wspólnie. To jest największe ryzyko i powiedziałbym, że wręcz najczęstszy błąd. Emocje opadły, ale bank nadal chce rat od obojga. Jeśli jeden nie płaci, bank przychodzi do drugiego. Nawet jeśli zawarliście między sobą porozumienie, to na niewiele się ono zda dla banku. Bank nadal ma prawo według umowy kredytowej żądać zapłaty od każdego z kredytobiorców. Trzeba przyznać, że banki naprawdę sprytnie to sobie wymyśliły. Osoba, która została bez mieszkania, ma o wiele niższą zdolność kredytową, bo rata kredytu na nieruchomość byłego już małżonka obciąża także ją. Dodatkowo jesteśmy połączeni z osobą, o której być może dawno chcielibyśmy już zapomnieć, świętym węzłem kredytowym. To dlatego ukształtowało się ironiczne powiedzenie, że kredyt łączy mocniej niż małżeństwo. Jaka jest zatem lepsza opcja? Opcja numer 2. Sprzedaż nieruchomości i podział pieniędzy. Najprostsza droga. Kończy kredyt, kończy współwłasność, każdy zaczyna żyć swoim życiem. Oczywiście, tu też powstaje wiele pytań i wątpliwości, takich jak czy to najlepszy moment na sprzedaż, kto więcej włożył w daną nieruchomość, zarówno wkładu własnego co do kredytu, ale też środków na remont i tym podobne. Dodatkowo wątpliwości podatkowe, czyli kto i ile ma zapłacić podatku od wzrostu wartości nieruchomości po sprzedaży. Ale mimo tych komplikacji warto pożegnać się z kredytem w tym samym czasie, co z byłym małżonkiem. Opcja numer 3.
Przejęcie kredytu przez jedną stronę. Jedna osoba spłaca drugą i bierze nowy kredyt już tylko na siebie. Jaki jest tu problem? Wydaje się to być najprostsze rozwiązanie, ale ta osoba musi mieć zdolność kredytową. Można porozumieć się z bankiem, że zostaje tylko jeden kredytobiorca, czyli nowy właściciel nieruchomości, ale do tego bank oceni zdolność kredytową tej osoby. Jeśli nie ma zdolności w banku, w którym został zaciągnięty kredyt, warto jednak sprawdzić w innych bankach, ponieważ różnica między bankami potrafi być ogromna. Może być tak, że w jednym banku zdolność kredytowa będzie wynosiła okrągłe zero, a w innym aż 1 000 000 złotych. Na przykład w sytuacji, gdy kredytobiorca jest na krótkiej umowie B2B lub zatrudniony jest na umowę powołania w spółce czy umowę cywilnoprawne. Jeśli zdolność jest, to pozostaje kwestia spłaty. Po latach po zakupie nieruchomość zazwyczaj jest więcej warta niż w momencie jej nabycia. Załóżmy taką sytuację. Nieruchomość została zakupiona za 500 tysięcy złotych przy wykorzystaniu kredytu na 400 tysięcy złotych. Teraz nieruchomość jest już warta 1 000 000 złotych. Wykończenie, inflacja, wzrost wartości nieruchomości. Może tak być, szczególnie w ostatnich latach przy tak ostrych wzrostach nieruchomości. Załóżmy, że kredytu zostało 300 tysięcy złotych. Jeśli odejmiemy kwotę pozostałą do spłaty od wartości aktualnej nieruchomości, to pozostanie 700 tysięcy złotych. A więc strona, która zostaje bez nieruchomości, będzie chciała połowę takiej kwoty dostać od osoby, która z nieruchomością zostaje. Mało kto dysponuje taką kwotą wolną, ale jest na to rozwiązanie, ponieważ można przejąć kredyt w całości, dobierając kwotę na spłatę byłego małżonka, czyli tutaj w tym przypadku brakujące 350 tysięcy złotych. Technicznie, mając akt rozwodowy, jesteśmy w stanie zwrócić się do banku z wnioskiem o przejęcie pozostałego kredytu oraz odebranie kwoty potrzebnej na odkupienie udziałów lub spłatę naszej byłej drugiej połówki. A co jeśli nabyliście przed ślubem nieruchomość w udziałach? Wtedy sytuacja jest podobna, tyle że tutaj o podziale majątku nie decyduje już nawet sąd, bo to są wasze majątki osobiste i pozostaje dogadanie się, kto komu sprzedaje udziały i za ile. Transakcja ta nie różni się zbytnio od innych transakcji kupna-sprzedaży, no może z wyjątkiem emocji, które towarzyszą w tym przypadku stronom na akcie notarialnym. Niedawno miałem do czynienia z taką historią. Ania i Michał wzięli kredyt razem i przez 7 lat budowali wspólne życie, no aż zaczęli się od siebie oddalać. Zdecydowali o rozwodzie, Ania została w mieszkaniu i był na to zapis w porozumieniu rozwodowym. Michał zadeklarował, że będzie dalej płacił raty kredytu, bo zarabiał więcej i chciałby dzieci mogły mieszkać w tym samym miejscu. Przez pierwsze miesiące wszystko było niby okej, wszystko działało, aż do chwili, gdy Michał założył nową rodzinę, no i przestał płacić. Ania nie wiedziała przez 2 miesiące, że nie było przelewów, aż do momentu, kiedy przyszło pismo z banku o chęci wypowiedzeniu umowy i informacja, że bank rozpoczyna egzekucję z jej majątku. Ania jednak przecież miała ze swoim byłym mężem porozumienie. Natomiast bank nie interesował się tym. Nie interesował się, co ustalili między sobą. Dla niego liczyło się tylko jedno. Na umowie kredytowej były 2 nazwiska. Dług był wspólny. Ania została sama z dziećmi, z ratą i Perspektywicznie z komornikiem. No i co zrobić, żeby się zabezpieczyć? Porozumienie stron jest ok, najlepiej jeżeli jest spisane notarialnie, ale to nie wszystko. Najlepiej pożegnać się z byłym małżonkiem i tutaj pomogą konsultacje z doradcą kredytowym, z ekspertem kredytowym i lub z prawnikiem. Przed ustaleniem, kto przejmuje kredyt, najlepiej złożenie wniosku do tego samego banku, w którym mamy kredyt, a jeżeli jest to niemożliwe, to refinansowanie kredytu w innym banku. Podsumowując, rozwód nie kończy relacji z bankiem. Jeśli planujesz rozstanie, pomyśl o kredycie wcześniej, a jeśli jesteś już po, nie odkładaj działania. Porozmawiajmy o Twoich możliwościach. Jeśli chcesz, zostaw komentarz, zadzwoń, wejdź na naszą stronę profesjonalnefinanse.pl. Dane znajdziesz wszystkie w opisie filmu. Jeżeli masz kredyt, nie planujesz rozwodu, ale planujesz jak najszybciej się pozbyć tego kredytu, to obejrzyj materiał, który jest o refinansowaniu i który właśnie widzisz na ekranie. Na dzisiaj to już wszystko. Piotr Ochnio, Słowo o biznesie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.